Siemaneczko, z tej strony ChadPlayer, witam z Parku Lumpini. Gramy w nowy dodatek do B F A cztery Dragon's Teeth. U mnie jeszcze nic do tej pory z Dragon's Teeth się nie pojawiło, więc zaczynamy wrzucać jakieś materiały. Pojawił się live do tej pory, ale jeśli kogoś nie było, no to tutaj będą pierwsze materiały. Sidoli mnie od razu zaatakował zza rogu. Masakra. Czyżby dorwał drugiego? Tak jest, dorwał drugiego. Już dwóch na koncie. Nie spodziewałem się nikogo tak blisko, będąc szczerym. No, dostałem asysty, całe dwadzieścia trzy za, za tego gościa przed chwilą. O, ktoś się tu wychyla. Gini! Jeffy! Uhuhu. Widziałem go również na radarze, że nadciąga. Ale zdołali go uciukać, zanim w ogóle się wychyliłem. Dobra, czyżby... No, będą chcieli chyba podbiec. Z tyłu. Albo jednak nie. O, co ja robię, no. Dwóch tym M dziewiętnaście jedenaście weszło. Szkoda tylko, że z następny tutaj skitraniec musiał siedzieć za murem. No niestety. Ale fajnego ma... Em, tego, jak to się nazywa, Boże. Ptaszka. Nie Angry Birds, tylko to było Flappy Birda. Fajnego miał Flappy Birda na e, emblemacie. Oj, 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 oj. Przy okazji widzicie, że gram Bulldogiem, czyli ma, em, broń najłatwiej chyba, to, którą najłatwiej zdobyć na właśnie nowym dodatku. Dobra, tego mam, jeszcze dwóch tutaj siedzi gdzieś. Dobra. Ten gość się mnie tu spodziewał, ale nie spodziewał się mnie chyba aż tak szybko. Uff, S D Dexa zabiłem. Ten gość mnie prześladował w poprzedniej grze. Dobra. Kolejny chyba headshot tam siadł. Trzeba często przeładowywać tego bulldoga i uważać na to, bo potem się ma właśnie takie zonki jak ja już miałem jednego przed chwilą. Świetnie, świetnie, teraz sami zaczęli wchodzić. Gdzie on się tutaj schował? Leż, kurna, będziesz mi tutaj rozrabiał. Szkoda, że mi się kończy już e, amunicja do bulldoga. Będzie trzeba niedługo zmienić ekwipunek, jeśli oczywiście dojdzie do tego, że zużyję całą. Ale jak na razie dobrze się to zapowiada. No i jeden pocisk mam w magazynku. Nie wiem, czy ten gość jest tutaj gdzieś w środku? Wygląda, jakby był w środku.
Albo może być na dachu. Ogółem chyba ich tu trochę jest, właśnie. No i co, ten gość miał snajperkę. A ja snajperką to no nie, nie chce mi się chyba męczyć snajperką. Oby tutaj tylko claymorów nie było. Dobra, jeden tutaj. Może uda się mu kosę sprzedać, albo nie będę ryzykował, może lepiej. Aj, kolejny. Flappy Bird znowu mnie dojechał. Jebany Flappy Bird. Active Betong. Pytong. Jakiś Szwajcar chyba, czy coś w tym stylu, nie wiem. Taki miał jakąś charakterystyczną flagę tam.
Cholera, przegrywamy! Musimy się sprężyć!
Dobra. Uda się tego? Wow! No to to mu się udało, to mu trzeba przyznać, naprawdę. Czyżby kolejnego jeszcze ściągnął? Tak jest, kolejnego. Kolejny jego. No tutaj tego gościa muszę naprawdę pochwalić za ten strzał, za ten headshot właściwie. Dobra. Sededex mój. Gdzieś tutaj snajpią z góry. Widzę gościa. Szkoda, że bulldogiem to ja tutaj nie będę w stanie wiele zdziałać, no. Oho! Przeładuj! Dobrze, że tylko pistoletem próbował. Bo jakby miał jakiś na przykład P D W, to tutaj już bym leżał i kwiczał. Dosłownie. Widzę, że cała drużyna przeciwna się skoncentrowała tutaj w tym budynku. Naprzeciwko mnie. I kampią sobie tam snajperzy. Widzę, że tutaj entuzjaści snajpienia. Jeszcze jeden. Dobra, udało się. S D Dexa znowu dojechać. Co to? Asysta niby. Niby dostałem... Oj! Słyszę snajpienie, ale to chyba u góry. Kurna, claymory, wszystko tutaj jest. Ależ mi szczęśliwie zeskoczył. Ucieczka! Za kanapę, schowaj się za tapczan. Mam pełny magazynek? Mam, chociaż tyle, dobrze. Okej. Nie lubię tego parku Lumpini, muszę przyznać, za dużo tutaj ludzie grają snajperkami. Gra, e, mapa jest tak otwarta, no że nic e, innego w sumie nie można się po niej spodziewać. Uff, nie wiem, czy to ja nie zahaczyłem tego Claymora, tak że się uruchomił.
Chyba wszyscy zniknęli już tutaj z tego budynku. No, jednak nie wszyscy. Gościu musiał leżeć za sofą, bo ja nie widzę innej opcji. Albo jestem tak ślepy, bo wszyscy mówią, że jestem, więc <laughs> możliwe, że go ominąłem. Piotruś zawsze to powtarza i czasami mam ochotę przyznać mu rację. Może to była jedna z tych y, okazji. Jest tam gościu. Jak nie tak, to tak może? O, o. Gościu, jak ktoś za mną! Kurde, no ten gościu mnie prześladuje, no. Flappy Bird mnie prześladuje tutaj. Active Betong. Nie wierzę, że w ogóle przegrywamy, no. W miarę dobrze mi idzie, a moja drużyna dostaje w dupę. Jest tu? Jest, dobra, kurna, ale widział mnie. Mało brakowało i bym dostał. I chyba teraz dostanę tak w ogóle. Ła! Dostałem. Coś go tam jeszcze zahaczyłem. Zaliczone jako zabicie. Dziękuję bardzo. To rozumiem. Uuu, widzę, że teraz się przenieśli na e, wiadukt. Tutaj się chyba nie da uruchomić tych wszystkich um, Levolutions. Jak to zwą. Kurde, słyszałem, jakby ktoś się ze mną nie zespawnował, albo ktoś zeskoczył za mną, więc teraz już nie wiem. Masakra! Aj, gościu w środku. Szkoda, naprawdę, kurde, no... Nadziewam się na kamperów cały czas. To jest mój problem w tej grze. W tej rundzie miałem na myśli. Tutaj świetny spawn, po prostu magiczny spawn, dosłownie. Pięć... No nie, no nie wierzę, że aż tak, aż tak nam odeszli. Chłopie, trzymaj apteczkę, bo zginiesz. Nie wiem, czy to był dobry pomysł ich tutaj podnosić, bo tam chyba ktoś będzie do nas strzelał jak do kaczek z góry. Wystawa łamutu, głowa. Dajcie mi tu przejść! No, ktoś tu chyba zaraz wybiegnie. Szlak. Tego już nie będę komentował, naprawdę. Ja nie wiem, gdzie ten gościu zeskoczył, skąd wyszedł. Tam chyba były jeszcze jedne drzwi w tym budynku. Co, ja jestem jedynym, który sobie radzi w tej drużynie? Naprawdę, no. Już mnie to zaczyna smucić trochę. A, ktoś go zdjął przede mną.
Jeszcze jeden. Nie widzi mnie? Oj, zobaczył. Prosiłem się o to, biegając tak o, po samym środku. Ile tam jest? Nie zdążyłem zobaczyć. osiemdziesiąt dziewięć siedemdziesiąt dwa przegrywamy. No, szczęśliwy z tego powodu raczej nie jestem. Zobaczmy, czy uda mi się jeszcze kogoś tutaj na kosę zahaczyć. Czy nie? Nie uda się. Trzech ich tutaj kampi. Nie wierzę, że moja drużyna nie poradziła sobie z taką bandą kamperów. Naprawdę.
Pięciu naszych i będzie koniec!
Nie, nikogo nie idzie tam trafić tymi R G O niestety. Nie wiem, czy ci goście tutaj cały czas będą tak... Osłonię mojego koleżkę. Może w ten sposób?
Ty wyrabiasz do chuja pana, wracaj!
Nie mówcie, że zginął, no. Dobrze. Tak ta cała gra wyglądała. Tak wygląda Park Lumpini i kamperiada na nim. E, nie wiem, czy ta gra będzie się wam podobać. E, trochę się działo, przynajmniej było w, może w miarę ciekawie. Jeśli tak, to e, cieszę się. Zostawcie proszę lajka i komentujcie. I trzymajcie się do następnej rozgrywki z e, Dragon's Teeth. Mam nadzieję, że już <laughs> tym razem może wygram. E, dawajcie znać, co sami myślicie o mapach, co sami myślicie o em, całym dodatku, czy bronie się wam podobają i tak dalej. I dobrze, trzymajcie się do następnego razu. Pa, pa!